Witajcie znowu i ponownie. Dziś kolejna przygoda. Tym razem w dużym mieście, jakim jest Wrocław, blisko stadionu, na którym swoje mecze rozgrywa Śląsk Wrocław. Chciałbym go wam pokazać, ale habazie zasłaniają. Kilka szybkich rzutów, bo nie mam czasu. No ale wiecie, jak jest, korci. Mimo że jest zimno, zima nie odpuszcza, ale myślę, że to za karę, za to, że tak wszyscy śmiecą w tych akwenach. To jest tak, jak jest. Mam ze sobą woderki, ale, ale na razie nie ubieram, chyba że będzie taka potrzeba, że się coś zblokuje. To co, lecimy. No i się zblokowało, ale wiem czemu. Dobra, trzeba będzie ubrać woderki. Dobra, już jestem w wodzie. Kurczę, jakby nie poplątał, to nie byłbym sobą. No i widzicie, tu takie badziewie są. Nie ma żartów. Nie mogę odczepić. O, jasny gwint. Jakiś popierdółek. Jakieś kółko wypatrzone. Plastik. Trochę na oko. Ceramiczne chyba.
O, trochę druciaków. Zrobimy bazę. Potknę się o własną linę, jak tak dalej pójdzie. Trzeba być mistrzem, żeby się we własnej linie zaplątać. O, widzicie? Dwa takie cycki, głośniki. W sumie to wypatrzone na brzegu. No to baza. No i się coś tam chwyciło. Jakiś zawias. Okej. Powiem wam, że zimno w łapy jest trochę, nie powiem.
Warunki nie są łatwe. No ale wiecie. Kotleciory też tu są. Druga baza. I robimy swoje. Nie lubię jak tak mam, że jak rzucam, to się ochlapie kropelkami z liny. No mówię, na pięć minut wyskoczyłem i życia nie ma. Kurde. Wiecie jak jest. Niech dzwoni, jestem w środku rzeki. W dupie to mam. Wiecie jak jest. O, zaraz się wypieprzę jeszcze tego wszystkiego. Strasznie silny prąd. To nie ułatwia podnoszenia. To trzeba być mistrzem, żeby się tak poplątać, kurczę. Normalnie nawet pająki tak nie mają. Słuchajcie, musiałem zmienić baterię, bo no bo się jedna wyczerpała. W międzyczasie jeszcze jeden fan wpadł. Wrócę tu kiedyś w to miejsce, bo to miejsce ma potencjał. Mam krótki wypad zaplanowany. Yy, kurczę. Ale pójdę jeszcze z tamtej strony mostu, bo się trochę oddaliłem od swoich rzeczy. A po drodze pozbieram to, co w tych bazach już mi się nawinęło. Czyli ten materiał. Mówię, śmieci się nie biorę, bo niech to daje do myślenia tym, co wyrzucają. Nie jestem w stanie codziennie czyścić tych akwenów. Kolejna baza. Nawet jeszcze magnes tu trochę działa w tym głośniku. No, tu też widzę. Widzicie to?
Kolejny fant na brzegu. Ale jest. To chyba jakieś przewody miedziane być może. No teraz się będą sprzęty nawijać. Już nie będę magnesem ich podejmował. Tu jakiś syf, coś cieknie. Ścieka do tej rzeki. Na razie takie połowiczne podsumowanie. Szału nie ma, ale zawsze coś tam wy-, wychodzi. Flaming. Gi. O jasno, cholera, nie trafiłem. Ale pozbieram to. Gile ciekną. No już wybrane z miedzi. Co to jest za pułapka? Na węgorze czy kurczy? O pierdziele, zobaczcie. Masakra, masakreska. Masakreska. Coś tam się niby złapało. Ale czy uda się wyciągnąć? No pewnie, że się uda. I to całkiem fajna, przyzwoita rzecz. Nie wiem, co to jest. Jakby coś od pompy. O, patrzcie, kawał znowu kabla i to aluminium. No ale dobre, i aluminium. To kolejna baza. Fajnie. Mówię, miejsce ma potencjał, tylko zbyt war-, wartki nurt dzisiaj. No. I co? A, znowu coś mega fajnego. Kawał czegoś takiego. Do bazy.
Coś się ciągnie. Ale czy się uda? Trudno powiedzieć. Bo się ześlizguje. No ale może się uda. No i co? Nie wiem, co to jest. Co to jest? Jakieś takie rurki z takim czymś. Do bazy. Za ciepło to kurde nie jest. Znowu tramwaj. Taki wrocławski klimat. No. Coś dziwnego jest tutaj. Nie wiem, co to jest. Jakaś kurde anakonda. Czekajcie, niech równowagę utrzymam. O, trąba słonia. Do, do, do odkurzacza chyba. Śmieć. Do bazy. Gdzie ja tą bazę mam? No tam daleko. I elegancko. Takie coś. Nic ciekawego. Kapselek, pozdrawiam i polecam kanał Kapselka. Pozdrawiam cię, Kapselku. Może obejrzysz, a jak nie obejrzysz, to i tak kanał polecam, bo fajny. Dobra. O, jeszcze mówię, na koniec jakieś takie występują. Kawałek drutu zbrojeniowego, ale mikro w skali. Mikro.
Jeszcze tu wrócę, jak będzie cieplej, bo już trochę dostaję po garach. Idź po dorobek. Zrobić podsumowanie. I do domu, bo już jest taka pora, że muszę być zaraz w domu. Ale kurczę, powiem wam, że zostawię to tu na brzegu, pójdę po dorobek i włączę się, jak wszystko poznoszę w jedno miejsce. No, no dobra, jeszcze raz podsumowanie. Było to, co było. To jest to ta rzeczka, jeszcze raz śmieci. Masakra. Niech będzie, że to zimno przez tych śmieciarzy się utrzymuje. A jeszcze to śmigło. To na początku wyszło, nie wiem co to za zabawka. Trochę złomu. To od tej pompy. Pięć flamingów. To się napatoczyło, dobiorę. Podgłośniki. Taka obejma. Tak znalazłem, jak wymieniałem baterię. Tego nie nakręciłem, ale nakręcam teraz. No i ten śmieć, ta trąba słonia. To będzie związane z tytułem dzisiejszego odcinka, więc zabiorę to ze sobą. No i kółeczko droniaste, lotne. No to co? Do następnego, panowie i panie. Pozdrawiam.